Cześć, witajcie. Jestem Wojtek i dzisiaj zapraszam was do artykułu o regimencie wostrojan. A z planety Wostro, wiadomo jakiej, z planety Wostroja, no, nazywanych tutaj przez tłumaczonego przez tłumacza, który znaczy przez i pisarza, który napisał mi artykuł przez, przez Grzegorza jako jako już uwaga, uwaga kosmiczne kacapy. No, mają oni trochę wspólnego, że tak powiem, z tymi socjalistycznymi, komunistycznymi naszymi sąsiadami ze wschodu. Tak więc, żeby nie przedłużać, to polecimy z tematem. Grzegorz, dzięki tak w ogóle wszystkim tym, którzy w ogóle też wspierają mnie na patronajcie i oglądający reklamy na, na YouTubie, właśnie wspierają takie inicjatywy, gdzie mogę czasem postawić <laughs> tym, którzy to robią, że tak powiem, za friko, którzy chcą, nie chcą za to kasy, ale czasem, wiecie, należy postawić za to za to jaką flaszkę, jak również y, zbiera się kasa na, na tłumaczenia, które, które płacę, że tak powiem, regularnie, regularnie tłumaczą Zosi i Dawidowi. Tak więc, nie przedłużając tematu, lecimy z tematem Cisza psy, jesteście słabymi rolnikami czy pierworodnymi synami Wostroi? Jeżeli otrzymujecie rozkaz, macie go wykonać tak, jakby pochodził od samego imperatora. Sierżant Teodor Arnikiew w pełnym miłości przemówieniu do nowo przybyłych rekrutów. Wostrojańscy pierworodni to miano nadane militarum regimentum pochodzącym z przemysłowego świata Wostroja zlokalizowanego w pobliżu gwiazd Halo w segmentum obscurus. Regimenty pierworodnych od niezliczonych wieków walczą w służbie imperatora, wiedzeni do lojalnej służby pragnieniem zmycia hańby, którą na planetę ściągnęli ich przodkowie w mrocznych dniach herezji Horusa. To może coś na początek trochę o planecie w ostroja. To właśnie, jak już wspomniałem, w segmentum, planeta w segmentum obscurus, leżąca za okiem grozy, patrząc od strony terry, zaklasyfikowana jako świat przemysłowy, jej morza, powietrze i gleby są zatrute wyziewami fabryk, a po powierzchni szaleją bezustannie burze i brutalne wiatry. 9 miliardów ostrojan mieszka w miastach ulach, będących w rzeczywistości manufakturami manufaktorami rozrośniętymi do gigantycznych rozmiarów, gdzie trwa odwieczna produkcja uzbrojenia dla niezliczonych armii imperium. Grawitacja planety jest około 14 razy silniejsza 14% silniejsza niż ta na Ziemi, przez co jej mieszkańcy są dobrze zbudowani. Jej słońce jest gorętsze, jednak orbituje on połowę dalej, przez co świat ten jest zimny, o średniej temperaturze nie przekraczającej e, znaczy wynoszącej, wynoszącej ledwie 9 stopni to tak jak u Ruskich tam wiecie, na, Antark na Antarktydzie tam też jest bardzo ciepło. Wostroja ma jednak e, przepraszam, co ja mówię na Antarktydzie na, na, e, na Syberii Wostroja ma jeden księżyc turtolski, znany do połowy e, 37. milenium jako Wostroja 0,1. Wostroja została skolonizowana podczas mrocznej ery technologii, kiedy jeszcze ludzkość wespół z eldarami władała galaktyką. Gdy narodził się Slanesz, a wraz z nim okogrozy, nadeszła epoka walk. Wostroja w tym czasie, podobnie do reszty ludzkich światów, przeszła bardzo dużo. Jej plemiona utworzyły siedem państw, różniących się językiem i kulturą, które wkrótce pogrążyły się w ogniu pierwszych, w ogniu pierwszych wielkich wojen. Nadszedł jednak czas planetarnego zjednoczenia. W nieznanym bliżej czasie i okolicznościach Wostroja przysięgła swoją wierność wyznawcom Boga Maszyny z Marsa, tworząc Techtriarchię, tech komitet złożony z lokalnej szlachty i administratorów Adeptus Mechanicus. Był to początek kultu maszyny na Wostroi. A co za tym, co za tym idzie, wielkich manufaktorów, manufaktoriów, które z upływem czasu rozrosły się do rozmiarów miast, stanowiących ostoję cywilizacji na tej zimnej, spowitej toksynami z ich kominów w planecie. Ostatecznie po pięciu mileniach epoka walk dobiegła końca, a Mars zawarł przymierze z imperatorem, który rozpoczął Wielką Krucjatę, mającą na celu zjednoczenie wszystkich światów, wiadomo itd., itd. Ze względu na jego potęgę, wielu ludzi zaczęło czcić imperatora jako boga, a jedną z jego apostołek była święta Nadalia, którą w Ostrojanie znają jako Szarą Pannę, i oddają jej cześć tak wielką, że można uznać ją nawet za równą tej okazywanej e, imperatorowi. Podczas swojego pobytu na Wostroi Nadalia przemierzyła wszystkie jej kraje, a ich stolice pękały w szwach od ludzi chcących ją zobaczyć, gdy natomiast nadszedł dzień jej odejścia, podarowała tych triarchi wielkiego dwugłowego orła, mówiąc, że imperator będzie obserwował świat poprzez jego oczy. Przykazała także Wostrojanom by ciężko pracowali i ciężko walczyli. Szara Panna opuściła wostroje wraz z setką regimentów złożonych z pierworodnych, których poprowadziła na krucjatę. Wydarzenie to można uznać za ustanowienie na wostroji imperialnego kultu i moment dołączenia do Imperium. Jednak w czasie Wielkiej Krucjaty Wostroja była dumnym światem, wysyłała do walki wysokiej jakości sprzęt i mężnych żołnierzy, sprzedających drogo swoje życie na chwałę ich ojczyzny i imperium, któremu przysięgli służyć. Jednak herezja Horusa postawiła istnienie imperium pod znakiem zapytania w czasie jej największej próby do zatrzymania pochodu z radzieckich legionów na terę Potrzebny był każdy człowiek i każdy karabin. Jednak podczas gdy imperator żądał od Wostroji dodatkowych regimentów, tak Tech triarchowie uważali, za, że poświęcenie jeszcze siły roboczej znacząco zmniejszy wydajność manufaktorów, argumentując więc, że będzie lepiej służyć imperium produkując broni niż jej używając i niechętnie odmówili wykonania rozkazu. Możliwe, że ich działania zostałyby niezauważone, ponieważ w chaosie wojny wiele danych zostało utraconych. Jednak niestety dla Wostrojan, gdy herezja Horusa dobiegła, dobiegła końca. Moment, bo zgubiłem, tu, bo zgubiłem trochę tutaj tekst. Gdy, do, dobra, gdy herezja dobiegła, dobiegła końca i exaktor tributi zaczęli liczyć straty, ich niesubordynacja wyszła na jaw. A tehtriarchia została podcią pociągnięta do odpowiedzialności przez samego Robuta Guilimana. Wostroja nie błagali tech triarchów, by negocjowali ugodę, która pozwoli im odpokutować nielojalność. Patriarcha ostrzegł jednak, że ich pokuta może się nigdy nie zakończyć, le lecz gdy przedstawił swoją propozycję, ci zgodzili się. Ugoda była prosta, ponieważ Wostrojanie zaniechani, zaniechali wydania imperatorowi żołnierzy. Teraz każde pierworodne dziecko miało być przeznaczone do służby w gwardii. Dlatego, dlatego właśnie stąd nazwa Wostrojańscy Pierworodni, którzy odtąd ukształtowali społeczeństwo właśnie, tak powstali właśnie pierworodni, którzy ukształtowali społeczeństwo tego świata. Przez 10 tysięcy lat rola Wostroi się nie zmieniła. Wciąż jest industrialnym światem dostarczającym broni, sprzęt oraz niezliczone miliony gwardzistów do równie niezliczonych stref walki w całej galaktyce. Nie był to jednak mm, czas bezpiecznej monotonii. Tetriarcha gwarantowała, tetriarchia gwarantowała, co prawda, pokój między mieszkańcami planety, ale kolejni wrogowie przybyli z odległych gwiazd. Najnowsza Lecz zapewne nie ostatnia. wilka e, Wielka Wojna o Wostroje została stoczona przeciw Orkom e, jeszcze w późnym pierwszym milenium. Powstanie Ciciatrix Maledictum nie zachwiało Ostrojańską lojalnością. Nie tylko zdołali utrzymać oni planetę dla imperium, lecz także kontynuowali wysyłanie posiłków do ostatnich stref walk, które zdołały wysłać wołanie o pomoc przed nastaniem ciemności, ponieważ nawigatorzy zmuszeni byli prowadzić okręty bez światła astronomikanu, większość transportów nigdy nie dotarła do celu. Jednak wostrojanie nie zaprzestali ich wysyłania, przysięgli wszak, że już nigdy nie zignorują wysyłania o, o pomoc. Społeczeństwo, społeczeństwo w Ostroi jest wysoce konserwatywne, religijne i oddane nie tylko kultowi imperialnemu i kultowi mechanikus, ale też niezwykle żarliwie czczące swoją patronkę Świętą nadalię. Dzieli się e, to społeczeństwo generalnie na dwie warstwy: nisko i wysoko urodzonych, z czego ci pierwsi spędzają swoje życie na pracy w manufaktoriach, napędzając imperialną machinę wojenną, nie znając świata poza własnym miastem ulem, podczas gdy szlachta rządzi i oddali się, oddaje się szermierce lub polityce. Nie jest to całkiem, nie, jednak całkowicie niewolniczy los, mimo długich godzin pracy czy nawet podwójnych zmian, podczas których jedynie e, taki ochs, to jest taki lokalny napój podobny do kawy, trzyma ich na nogach, bo strojanie są w stanie znaleźć czas na zabawę, modlitwę czy wyjście do baru. Warto nadmienić też, że choć większość nisko urodzonych jest robotnikami, to nie wszyscy są na to odgórnie skazani. Zdolniejsi dostępują zaszczytu wykonania, wykonywania broni dla pierworodnych. To właśnie za sprawą tych, których nazywa się wojskowymi artystami, wyposażenie w ostrojan jest tak piękne i tak. Wspaniałej jakości. To właśnie zręcznie wyrabianej broni, czerwonego płaszcza, twardego ducha i wąsów, których noszenie uznawane jest za konieczną oznakę dorosłości, bo pierworodny regiment jest znany w całym Imperium. Dzisiejsza Wostroja ma taki sam charakter jak w czasach Wielkiej Krucjaty. Planetą rządzą tetriarchowie skupieni na zapewnieniu produkcji zaspokajającej imperialną dziesięcinę, zaś administracyjnie jest ona podzielona na siedem regionów, w których skupione są miasta, ule i manufaktoria. To też już wcześniej tam wspomniałem. Tysiąclecia intensywnej produkcji przemysłowej nieodwracalnie skaziły atmosferę planety, przez co, jest, przez co jej powierzchnia jest niemal pozbawiona jakiegokolwiek życia roślinnego i zwierzęcego. Manufaktoria plują dymem, masowo produkując wyposażenie, szczególnie obecnie tak bardzo potrzebne w, bardzo, w każdym zakątku imperium. Do każdej z fabryk dołączony jest również uświęcony warsztat, w którym powstaje broń i wyposażenie dla oddziałów pierworodnych, a każdy z pracowników ma obowiązek poświęcenia co dziesiątej godziny swej pracy na ich utrzymywanie, na utrzymanie. Wszyscy w Ostrojanie chętnie wykonują ten obowiązek, dostarczając najlepszą broń i najlepsze wyposażenie swym synom, braciom i jedynej nadziei na odkupienie. Społeczeństwo e, jest silnie podzielone klasowo: na bogatą klasę wysoko urodzonych, to co tam wcześniej wspomniałem, i na nisko urodzonych. Mm, to właśnie ta struktura ma również odzwierciedlenie w szeregach formowanych regimentów pierworodnych. Dzieci wysoko urodzonych z definicji przeznaczone są do objęcia etatów oficerskich, zaś te z niskiej kasty, dla których służba wastra militarum jest błogosławieństwem pozwalającym uniknąć. Niewolniczej pracy w manufaktoriach zasilają szeregi i niemal niespotykanym jest, by którekolwiek z nich w czasie swojej służby awansowało wyżej niż stopień podoficera. Nowe regimenty szkolone są w nieprzyjaznym, delikatnie rzecz ujmując, klimacie swego rodzinnego miasta, pośród pokrytych śniegiem i popiołem ruin zawalonych manufaktoriów. Co znakomicie uodparnia ich żołnierzy nawet na najbardziej niekorzystne warunki. Również ze względu na warunki szkolenia, regimenty wostrojańskie specjalizują się w oblężeniach i walkach miejskich, w odróżnieniu od większości regimentum militarum na Wostroi. Rzadko formowane są całkiem nowe regimenty, nowe kontyngenty. Żołnierze wysyłane są jako uzupełnienia dla już walczących pierworodnych. Daje to młodym, nieostrzelanym w boju żołnierzom możliwość korzystania z wiedzy i doświadczenia weteranów, zaś każdy z regimentów pierworodnych niesie ze sobą tradycję sięgającą swych początków 10 tysięcy lat wcześniej. Co więcej, obowiązek wysyłania pierworodnych na służbę w Gwardii Imperialnej przez każdą z wostrojańskich rodzin od najwyższych tetriarchów po najniżej sytuowanych roboli tworzy wewnątrz regimentów wyjątkowe więzi braterstwa. Również więzy krwi nie należą do rzadkości i wielu młodych żołnierzy znalazło w czasie swej służby pomocną dłoń odległych kuzynów czy wujów. Głęboko religijni i ortodoksyjni w swych wierzeniach w Ostrojanie przekonani są, iż najlepsze zasady życia to te według których żyli i które sprawdzili ich przodkowie. Na tych, którzy z ciekawości pchają swe nosy w tajemnice wszechświata, czeka zaś jedynie strach, ból i śmierć. Ze względu na swą ortodoksyjność, regimenty wostrojańskie żywią głęboką niechęć wobec tych, e, których uznają za mniej oddanych sprawie niż oni sami, co de facto sprowadza się do większości regimentów astra Militarum, być może z wyłączeniem najbardziej oderwanych od zdrowego rozsądku fanatyków, jak Korpusy Śmierci Skrik, czy Makabiańscy Janczarzy. O korpusach śmierci już czytałem, makabiańskich jeszcze nie. Powiązania świata z mechanikum powodują, że pierworodni zazwyczaj noszą mundury w kolorze błogosławionej czerwieni, a cybernetyczne ulepszenia ich ciał nie należą do rzadkości. Zaś ich broń i pojazdy są pieczołowicie wytwarzane ręcznie przez najlepszych rzemieślników, a nie masowo produkowane. Takie jak te, takie badziewie w dużych ilościach, wytwarzane również na wostroi, przeznaczone jest dla pośredniejszych regimentów. W czasach obecnych Kilka regimentów pierworodnych służy w krucjacie marginesu wysłanej w gwiazdy Halo z sektora Calixis. Nie powinno być również zdziwieniem, że wiele z rezerw sprowadzonych spoza sektora Calixis do obrony subsektora peryferiów stanowiły wostrojańskie regimenty, które w dodatku przybyły jako jedne z pierwszych. Wraz z różnymi regimentami kaliksjańskimi i kadiańskimi wostrojanie są służącymi najdłużej na froncie spinowym, gdzie odnieśli liczne zwycięstwa i wielokrotnie odsunęli wiszące nad siłami imperialnymi straszliwe porażki. Co więcej tradycje uzupełniania szeregów posiłkami z wostroi spowodowało, iż pomimo niemal ciągłych walk, regimenty wostrojańskie utrzymują niemal pełnie, pełne stany. W konsekwencji lord militant Kanzorik Stara się zapewnić obecność regimentów pierworodnych u boku swych własnych makabiańskich janczarów, z którymi tworzą rdzeń linii obrony, szczególnie na ciągle zmieniającym się froncie na kult, w sumie ciekawe, czy robi to ze względu na wartość bojową w Ostrojan, czy ich religijność, żeby uniknąć sytuacji, w których fanatyczni janczarzy zaczną okładać egzemplarzami Lectitio Divinitatus po łbach wszystkich tych, których uznają za niedość wiernych imperialnemu kultowi. Otwarcie Wielkiego Ryftu nie naruszyło niezachwianej lojalności Wostrojan wobec Imperium. Sama Wostroja oraz większość jej regimentów odcięta jest od światła Astronomikanu przez szalejące Sisatrix Maledictum. Pomimo tego Wostroja oparła się rozlewowi sił chaosu i nadal wysyła posiłki na inne teatry wojny, mając nadzieję, że skutecznie uda jej się odpowiedzieć na ostatnie rozpaczliwe wezwania o pomoc. Otrzymane zanim za zgasło światło imperatora, a świat pogrążył się w psionicznej ciszy. Jednak bez widoczności astronomikanu, nawigatorzy na wostrojańskich okrętach prowadzą je na ślepo, wierząc w ezoteryczne mapy lub polegając na własnej pamięci, by przeprowadzić je przez wijące się ścieżki osnowy. Żeby coś takiego odwalić, to trzeba albo mieć nierówno pod sufitem, a chyba tylko cenz jest bardziej pokręcony. No, albo trzeba mieć oczywiście przepraszam, jaja za adamantium, bo plastal nieco zamięka. <laughs> oczywiście większość okrętów nigdy nie dociera do swego celu. Ojej, takie, takie, wiecie, to jest niespodziewane. I wyłania się z osnowy daleko od celu swojej podróży, jeżeli mają szczęście. Albo w środku gwiazd, czy planet, czy innych czarnych dziur, czy pula asteroidów, jeśli mają pecha. Lub cincz postanowił akurat napaskudzić w imperialne rabatki. Część jednostek jest też po prostu pochłaniana przez zębate, mackowate paskudztwa mieszkające w immaterium. Pomimo ponoszenia tak ogromnych strat, wostrojanie nie przestają wysyłać w ciemność kolejnych kontyngentów żołnierzy. Nigdy więcej wostroja nie pozostanie obojętna na mm, wojenny zew. Co należy do wyposażenia standardowego wostrojan, to karabin laszerowy wzór 36 Cantrael. Oryginalnie karabiny wzór 36 produkowane są na Cantraelu. W przypadku wostrojan jest to odmiana lokalnie produkowana na ich rodzinnym świecie. Z zewnątrz, przypominająca stary, poczciwy muszkiet z VII stulecia drugiego milenium. Wygląda archaicznie, ale idealnie pasuje do całego wyglądu wostrojańskich gwardzistów. Cztery magazynki na wyposażeniu: wostrojański miecz, broń biała noszona przez wostrojańskich gwardzistów, waha się od krótkich, przypominających sztylet, lub kordelas po długie, finezyjne ostrza pojedyn pojedynkowe. Jej kształt, elastyczność, jedno lub obosieczność zależą od indywidualnych preferencji użytkownika i przeznaczenia ostrza. Tradycyjną i najczęściej spotykaną wariacją jest tzw. Tak tak szaszka. Piekielnie ostra, pozbawiona jelca i kabłąka, niemal prosta szabla. Broń wygodna, szybka i nadająca się zarówno do pchnięć, jak i cięć. Dwa granaty odłamkowe, dwa granaty krak. Pancerz przeciwodłamkowy, standardowy pancerz, z którego korzystają niezliczone miliardy żołnierzy Astra Militarum rozsianych po całej galaktyce, skuteczny przeciwko większości broni małokalibrowych oraz chroni przed odłamkami i pobliskimi wybuchami. Napierśnik karapaksowy, wykonany z ceramitu i armaplastu lub podobnych twardych, lecz odpornych i lekkich materiałów. Napierśnik noszony jest na wygodniejszych dla użytkownika kaftanach przeciwodłamkowych. Niektóre z napierśników wykonane są na zasadzie miękkiej kamizelki z kieszeniami na płyty pancerza, co pozwala zarówno na szybką wymianę uszkodzonych płyt, jak i dostosowanie poziomu ochrony do bieżących potrzeb użytkownika. Mundur w ostrojańskich pierworodnych, zazwyczaj w kolorze czerwieni mechanikum lub przynajmniej ją inkorporujący z mosiężnymi zdobieniami. Dopełnieniem jest wysoka papacha, często stanowiąca całość z respiratorem. Całość przypomina ubiór terrańskich kozaków z zamierzchłych czasów 8 stulecia. Drugiego milenium przeniesionych w daleką i mroczną przyszłość 41 milenium. Wąsy, no takie wiecie, wyposażenie konieczne tylko w przypadku mężczyzn, bo mężczyźni od najmłodszych lat hodują bujne wąsiska uznawane za oznakę dorosłości i męskości. W większości mężczyźni bez wąsów uznawani są za słabych i zniewiściałych. A ciekawe, co w przypadku, gdy konieczne jest ich zgolenie choćby w szpitalu, to nie wiem, to takie. Sztuczne im montują, czy, czy, czy co? Respirator. Kolejny z benefitów uprzemysłowienia i więzi z mechanikum. Aparat oddechowy zakrywający tylko usta i nos lub całą twarz zdecydowanie skuteczniejszy od powszechnie stosowanych w Gwardii Imperialnej wkładek filtracyjnych. Stosowany przez pierworodnych w toksycznych środowiskach lub w czasie ataku bronią chemiczną lub biologiczną. Gdzie mężczyźni ciekawym mieszczą swoje tam wąsy. I to pozostaje tajemnicą użytkownika. Możliwe, że stanowią dodatkową warstwę filtracyjną właśnie te wąsy. Na wyposażeniu jest jeszcze plecak, zestaw przeciwdeszczowy, podstawowy zestaw narzędzi, racje na dwa tygodnie. Mm, pyszności, wiecie, jakie to te racje? Koc, śpiwór, latarka, to taka zwykła latarka. Nie mylić z karabinem laserowym. No właśnie Grzegorz tu pisze, że ten suchar mi się nie znudzi. Nieśmiertelniki, zestaw do czyszczenia munduru, Tretis Elati, to pisma świętej Nadali, Sz Szarej Pani, patronki w Ostroi. Egzemplarz imperialnego, dobra, imperialnego papieru toaletowego. I o i o, już po ciebie, Grzegorz, przestań. Jest to pokrzepiający elementarz imperialnego żołnierza piechoty. I tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy artykuł. W następnym będę czytał o kampaniach, o kampaniach, których, w których brali udział w Ostrojanie. I jeszcze dalsza specyfikacja a, tych wszystkich, tych wszystkich pierworodnych. Tak więc dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Jak już wspominałem, wszystkim, którzy wspierają mnie na patronajcie. Na YouTube oglądają reklamy, nie przewijają i To również składa się na kasę, którą przeznaczam na tłumaczenia i stawianie flaszek właśnie za takie tłumaczenia jak ten dzisiejszy. Dziękuję Wam bardzo wszystkim. Eee, trzymajcie się. Do następnego odcinka. Cześć. Czytał Wojtek, który idzie jeść właśnie obiad.